Cześć, w dzisiejszym filmie opowiem o tym, jakie są metody kontrolowania rozprzestrzeniania się infekcji tym słynnym obecnym koronawirusem, czyli SARS-CoV dwa, który wywołuje chorobę COVID dziewiętnaście. Są trzy metody kontrolowania rozprzestrzeniania się tej infekcji, chociaż trzecia to tak naprawdę no, jest brak kontroli, ale o tym zaraz powiemy. Pierwszą metodą jest metoda południowo-koreańska, gdzie właściwie jest to jedyny kraj, gdzie wykonano taką metodę, gdzie po prostu badano bardzo dużo osób przesiewowo, niezależnie od tego, czy mieli objawy, czy nie. Badano praktycznie wszystkich pod tym względem, żeby zobaczyć, kto po prostu jest chory na koronawirusa i odizolowywano te osoby, tak, chore. No i to jest oczywiście metoda najlepsza, wymaga niestety bardzo dużej ilości testów, które praktycznie w żadnym kraju na, tym, na tę chwilę nie są na tyle dostępne jak w Korei Południowej. U nas w Polsce tych testów jest bardzo mało, w Stanach tych testów brakuje, w innych krajach też niestety nie ma możliwości, żeby służba zdrowia tak dużo testów wykonywała. Ta metoda jest właśnie bardzo dobra, bo wiele osób przechodzi koronawirusa, tę infekcję COVID, chorobę COVID dziewiętnaście bezobjawowo i to wykazały właśnie badania z Korei Południowej, że trzydzieści procent około zakażonych to jest, to są ludzie w wieku dwadzieścia do dwudziestu dziewięciu lat, a w innych krajach okazuje się, że bardzo mało jest osób zakażonych, diagnozowanych w tym wieku z zakażeniem, co prawdopodobnie jest związane z tym, że po prostu te osoby przechodzą infekcję bezobjawowo i w innych krajach, na przykład europejskich, no nie zgłaszają się do lekarza, bo nie mają żadnych objawów, a w krajach europejskich czy, czy na zachodzie po prostu bada się osoby, które mają objawy i zgłaszają się do lekarza. Więc prawdopodobnie po prostu bardzo dużo osób młodszych przechodzi tę infekcję bezobjawowo. Jest to zdecydowanie najlepsza metoda, tak jak mówiłem, ciężka do wykonania ze względu na możliwości, powiedzmy, służby zdrowia finansowej i tak dalej. No i tutaj też, tak jak mówiłem, osoby bez objawów we wczesnym fazie, we wczesnej fazie choroby też możemy odizolować, bo wiele osób zanim rozwinie objawy, mija do, do, od czasu zakażenia do tutaj rozwinięcia objawów pięć, dziesięć, nawet czternaście, dwadzieścia dni, więc ktoś po prostu nie ma w ogóle objawów, a już zakaża, więc ta metoda jest naprawdę świetna. Drugą metodą jest metoda jakiejś tam izolacji, kwarantanny czy innych metod po prostu hamowania, zmniejszania kontaktów międzyludzkich, co powoduje, że epidemia znacznie spowalnia swój przebieg, tak? Czyli po prostu na danym obszarze się ona znacznie wolniej rozwija, tak samo zamykanie granic między państwami i tak dalej, to wszystko w ten sposób działa. No i to ma takie jedno znaczenie, zadanie, żeby spowolnić taki pik zachorowań, tak? Żeby nie było takiego nagłego szczytu zachorowań, powiedzmy po dwóch tygodniach od rozpoczęcia się epidemii, tylko żeby ten najwyższy szczyt zachorowań po prostu rozłożyć w czasie, żeby on był bardzo powolny i długofalowy, co ma wpływ przede wszystkim na służbę zdrowia znowu, żeby ona mogła sobie poradzić z tyloma przypadkami zakażeń, no bo w każdym kraju jest ograniczona ilość łóżek w szpitalach, ograniczona ilość respiratorów, ograniczona ilość personelu medycznego, tak? Jeżeli nagle na przykład, nie wiem, sto tysięcy, dwieście tysięcy osób zachoruje, no to całkowicie przeciąży to szpitale i ludzie nie będą mogli być przyjmowani po prostu pod opiekę, bo nie będzie miejsc, tak? Nie będzie respiratorów, nie będzie tutaj pomocy medycznej, już nie mówiąc o jakichś tam środkach, które mogą się skończyć do pomocy tym ludziom. No i ta metoda jest w porządku pod tym względem, że znowu mniej osób naraz choruje, mamy tutaj lepszą, lepsze działanie, usprawnione działanie czy odciążenie służby zdrowia. Jednakże problem jest taki, że infekcja, ta epidemia znacznie się przedłuża, bo Cały czas będą nowe przypadki, bo znowu osoby gdzieś tam i tak jakieś tam kontakty międzyludzkie pozostają, tak, nowe osoby się zakażają, poza tym nowe osoby, poza tym osoby już jakiś czas temu zarażone dopiero po jakimś czasie rozwijają objawy, dopiero przychodzą do szpitala i cały czas te nowe osoby, nowe przypadki tutaj powstają. I po prostu nawet, no wiadomo, że kwarantanna czternastodniowa nie pomoże całkowicie wyeliminować tych przypadków, bo dalej będzie to trwało, tak jak mówiłem, można od zarażenia objawy rozwijać nawet po dwudziestu dniach, więc osoby, ta czternastodniowa kwarantanna no nie pomoże całkowicie tego wyeliminować. Są osoby, które jeszcze tych objawów nie rozwinęły, są osoby, które są chore i nie mają objawów w ogóle, które zarażają innych i po czternastu dniach po prostu wychodzimy sobie normalnie, powiedzmy, z powrotem do pracy i nowe osoby znowu się zarażają od tych, które na przykład nie mają objawów i nie były świadome na przykład, że były chore. Ale tak jak mówiłem, no, spowalnia to przebieg epidemii. No problemem jest tutaj też wpływ na gospodarkę, bo jeżeli wszystko zamykamy, jakieś tam bary, restauracje, sklepy poza spożywczymi, no to nasza gospodarka bardzo mocno cierpi. No i też takiej kwarantanny no nie da się całkowicie, nie da się trzymać przez trzy miesiące, no bo no, gospodarka by sobie nie poradziła. No i też w krajach europejskich, zachodnich nie jest możliwe, żeby tę kwarantannę no, tak mocno wprowadzać jak w Chinach, gdzie tam po prostu jest zakaz opuszczania mieszkań, zakaz jakiegoś tam podróżowania i też na przykład spożywania leków na obniżanie gorączki w przypadku oszukiwania właśnie jakichś tam testów, na przykład na temperaturę, żeby gdzieś tam wyjechać, pod karą więzienia, tak, za oszukiwanie tutaj jakichś testów czy nie pozostawanie pod kwarantanną grozi tam bodajże sześć lat więzienia od razu. Wiadomo, że u nas w Europie czy w krajach zachodnich nie jest to za bardzo możliwe i ludzie raczej i tak w jakimś tam stopniu opuszczają te mieszkania. Więc no, na pewno to spowolni rozprzestrzenianie się choroby, ale epidemia się znacznie przedłuży. I tutaj przykładem oczywiście są Chiny, gdzie jest bardzo mocna kwarantanna. Polska jest takim przykładem, gdzie kwarantanna jest dosyć spora, izolacja jest dosyć spora, ale nie jakaś tam na pewno ogromna. No i ostatnią metodą jest brak jakichkolwiek, można powiedzieć, działań, czyli przykład Wielkiej Brytanii, czy też Szwecji i być może ogólnie też krajów skandynawskich, gdzie polega to na tym, że nie wprowadzamy żadnych tutaj większych obostrzeń, nie zakazujemy zgromadzeń publicznych, ludzie sobie żyją tak, jak żyli. Teraz oczywiście to już się troszeczkę zmienia i te obostrzenia wchodzą jak najbardziej też w Wielkiej Brytanii, ale w każdym razie ma to yy, mieć skutek taki, że od, yy, ludzie zdobywają odporność taką zbiorową, herd immunity, i polega to na tym, że zakaża się bardzo duża liczba społeczeństwa, bo nawet szacuje się, że sześćdziesiąt do osiemdziesięciu procent osób może się zarazić po prostu, ale mnóstwo osób oczywiście przejdzie to bezobjawowo, jakaś tam część będzie wymagała hospitalizacji, no jakaś część na pewno yy, umrze, tak, tak jak w, ogólnie no, na koronawirusa jest jakaś tam śmiertelność różna, tak, no zależy to na pewno od służby zdrowia i od y, różnych czynników wieku i tak dalej.
Ale y, jako że y, nie hamujemy tego rozprzestrzeniania się wirusa, to bardzo szybko ta epidemia, można powiedzieć, że przechodzi, bo jeżeli praktycznie całe społeczeństwo się zarazi, wszyscy mają ze sobą kontakt, to ci, którzy mają mieć jakieś tam gorsze objawy, no to szybko się zarażają i te objawy mają. Ci, którzy przechodzą to bezobjawowo, nabywają odporność i ci, którzy się wyleczą też po tych swoich głównych jakichś tam objawach, też jakąś tam odporność nabywają. No i w ten sposób tutaj mamy dużo krótszą epidemię, bo w ciągu prawdopodobnie kilku tygodni no już ta epidemia bardzo mocno zwolni, bo po prostu praktycznie wszyscy byli już chorzy i nikt nie będzie chorował po raz piąty, tak? Czy tam po raz kolejny. Tutaj ciekawostką jest to, czy można zachorować po raz drugi, bo ponoć są takie przypadki, że ludzie chorowali po raz drugi na właśnie koronawirusa, na COVID dziewiętnaście i wtedy ten przebieg choroby był gorszy, ale to do końca nie jest jeszcze jasne, tak? Jak ta odporność jest nabywana i jakie są skutki po, powiedzmy drugiego zakażenia. No i ta metoda, tak jak mówiłem, skraca czas trwania epidemii i przede wszystkim odbija się na gospodarce korzystnie, bo e, nie obciążamy jej tak bardzo, tak? No ale jest raczej no, mało humanitarna. I to są oczywiście metody, yy, które można wprowadzić. Tak jak mówiłem, zdecydowanie najlepszą jest metoda południowo-koreańska, niestety bardzo trudna do wprowadzenia. Metoda europejska, powiedzmy polska, yy, jest jak najbardziej w porządku, ale po prostu będzie to trwało jeszcze długo, zanim tę infekcję opanujemy. Tyle w tym filmie, dzięki, do zobaczenia wkrótce.